Co panowie myślą? Ogólnie tu z zewnętrznej strony, patrzcie na to. Tutaj mam problem, kurwa.
Leż! Połóż się na ziemię!
Nie strzelaj do mnie, co ci zrobiłem?
Połóż się na ziemię!
Pan...
Kładź się na tą p***ą ziemię już!
No przecież jestem, kurwa, na podłodze prawie! Wyjechaj z tą pukawką!
Połóż się na ziemię.
Nie! Wiem, o co wam chodzi. Proszę mi wytłumaczyć, ja kurwa chciałem przesadzić paprotkę, ona zaraz kurwa zwiędnie.
Kładź się, powiedziałem!
Ubezpieczam. Ubezpieczam, skuj go.
Napad udany. O nie, o nie, tylko nie to! Au! Au!
Do góry wstajesz!
Ała, kurwa!
Sprawdź niebezpieczne rzeczy, zostaw go tutaj na glebie. Wchodzimy do środka.
Za co wy mnie łapiecie? O chuj wam chodzi? Na mój sklep, kurwa! Na mój sklep przychodzicie, się kurwa prujecie.
Czysty jest?
No czysty jestem, człowieku, nowa niwelka wleciała.
Siadaj na ziemię. Siadaj na ziemię tutaj.
Nigdzie nie siadam, rozkuj mnie,
Siadaj na
Siadaj na ziemię!
kurwa!
dupie!
Spierdaj, kurwa, rozkuj mnie, kurwa!
Szefie, proszę z nim zostać. Chodź, chodź.
Tak.
Ja mam kurwa immunitet.
Dobra. Stoi pan i wykonuje pan rozkazy.
Ty Topman, ja Wingman.
Rozkuj mnie, kurwa, ty,
Jednostki.
Spieszam.
polecenie z góry, pajacu, kurwa, ty.
Stój, wykonuj rozkazy, nic ci nie będzie. Współpracuj po prostu.
Czysto.
Co robisz?
Rozerwałem właśnie kajdanki. No, możemy porozmawiać jak ludzie, nie trzeba mnie kurwa skur.
Nie, nie będziemy rozmawiać jak ludzie, jak nie wykonujesz poleceń.
Rozmawiajmy jak ludzie, kurwa! Przychodzicie w 15, jak przesadzam kurwa paprotkę i o chuj, o co ci chodzi? Celujesz do mnie kurwa z prądu w moim kurwa sklepie, jak myję kurwa okna. Powiedz mi, chuj tu chodzi? Łapiesz mnie kurwa, przyciągasz do ziemi, kurwa liże beton.
Panowie, to jest burmistrz tego miasta.
Szeryfie, z całym szacunkiem nie ma to żadnego znaczenia w takiej sytuacji.
Nie ma zwalniam cię.
Możemy... Dobra, w takim razie zatrzymać osadzić.
Ciebie też zwalniam. Zostałeś tylko ty. Kółko krzyżyk, dawaj szybko.